Nie, no ja mógłbym oddać życie za ojczyznę, tylko na własnych warunkach. Ja bym chciał dostać taki seksowny, obcisły mundur ruskiego milicjanta i ja bym się przedostał na tyły wroga i tam uwiódł ruskiego generała. On tak stanął pod ich sztabem generalnym. Co, źle? <laughs> To są moje najlepsze ruchy. Что taki красивый generał jak pan robi na takim zadupiu jak to? Może chcesz się pobawić w moim łokopie? Ja bym sobie umieścił detonator w dupie i on by miał tylko 3 sekundy opóźnienia. Żebym zdążył zacisnąć poślady i on wtedy: Что ty działasz? Ty nie gej, ty Poliak! Ja nie gej. Ja patriot.